Witam moi drodzy. Dzisiaj chyba pierwszy raz w tym roku, o ile mnie pamięć nie myli. Wcześniej jakoś nie było możliwości i też powiem szczerze, przestrzeń dużo pracy tworzy, co jest dobre i pozytywne dla nas wszystkich. Ale moi drodzy, dzisiaj wpadamy do Was też z bardzo ciekawą wiadomością, ponieważ chciałbym Wam przedstawić, a raczej sama się przedstawi, kolejna ambasadorka Luny opowie nam, co robi, gdzie robi, jak robi i dlaczego robi. Witam Cię, Iwonko. Jak mogłabyś na wstępie przedstawić się widzom i opowiedzieć nam troszeczkę o miejscu, w którym się znajdujesz, co w nim znajdziemy i jak to widzisz w najbliższej przyszłości?
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jestem obecnie już na stałe w Wiśle. Przepiękny kurort, bardzo dużo atrakcji dla turystów amatorów i kwalifikowanych. Oprócz tego bardzo życzliwa atmosfera.
Mhm.
Jakiś zupełnie inny wymiar życia, inny level, spokój, harmonia, ludzie bardzo pogodni. Tutaj też znalazłam miejsce na nowy gabinet. Przyznam się szczerze, nie było to takie szybkie i łatwe.
Mhm.
Dołączyłam do grona kosmetyczek i podologa. W takim składzie powinno nam być łatwiej i przyjemniej pracować.
Mhm.
I tutaj też moim marzeniem było, żeby właśnie Luna znalazła się w tym pięknym miejscu, ponieważ mam ogromne pragnienie niesienia właśnie pomocy w ten sposób ludziom. Powiem szczerze, wiele kursów, wiele lat zajęła mi nauka, żeby dojść do tego właśnie, czym jest Luna i cała nauka o plazmie.
Mhm. Tak, też tutaj chciałbym wspomnieć, że Iwonka jest laureatką rocznego naszego programu edukacyjnego, który nazywa się Plasma Camp, który jest zawsze równoległy z tym, że posiada się Lunę. A powiedz mi, Ilonko, jakie jeszcze twoje poprzednie doświadczenia, albo czym się też zajmowałaś wcześniej, że akurat zdecydowałaś się też wkroczyć na tą ścieżkę w tak ciekawym gronie, jak opowiadasz, podologów, kosmetyczek i bardzo różnych profesji w sumie teraz, nie?
Tak, no, muszę, nie chciałabym tej rozmowy przeciągać, ale muszę wspomnieć, że 25 lat byłam pilotem wycieczek zagranicznych, także mam troszkę kilometrów przejechanych, masę krajów zwiedzonych.
Stąd też pewnie Wisła, prawda?
<laughs> I słuchajcie, to dokładnie chciałam połączyć turystykę z pasją.
Turystyczna miejscowość piękna. Pięknie.
I to jest właśnie moim marzeniem, dlatego nie mówię, że już na pewno znalazłam to, co szukałam, ale już na 80% i będę dążyła dalej, ażeby połączyć właśnie zdrowie z turystyką. Mam na to bardzo dużo pomysłów, no bo turystyka to takie moje drugie ja. Jak ktoś mi <laughs> kiedyś powiedział, że jestem dzieckiem wszystkich turów, <laughs> no bo to tak wyglądało.
Mhm.
Natomiast od 2000 roku zajęłam się medycyną chińską, medycyną tybetańską, masażami i tak po kolei radiestezją i coraz głębiej i głębiej, jak się zaczyna naukę, to coraz więcej możliwości się pojawia, a jeżeli jesteśmy dociekliwi, to wtedy realizujemy. I stąd też moje takie właśnie, moja fascynacja, ponieważ masuję, kręcę wahadłami, robię bardzo dużo różnych, bardzo pożytecznych rzeczy, między innymi stawiam też i pijawki. Hirudoterapia jest jedną z najwyższych metod, no wiadomo, medycyna dla króli faraonów. Natomiast górę wzięła Luna. Trudno sobie to wyobrazić, bo ona czyni cuda bez cudów właściwie.
Tak. Sama w sobie.
Najwyższy poziom, więc wyżej jak już gwiazd nie sięgnę.
Oj, tego nie wiemy.
Dokładnie sięgnęłam.
Może. Tak.
Śmiałam się w rozmowie z córką, bo ona mówi, to o czym się teraz uczysz? Ja mówię, dziecko, o niczym. Ona mówi, jak to możliwe? Ja <laughs> mówię, całe życie uczyłam się o czymś, a teraz uczę się o niczym. Ona mówi, nie wierzę.
Tak. Tak. Dokładnie tak. Czyli co? Czyli odwiedzając Cię we Wiśle, a mogłabyś podać adres cały, gdzie to jest dokładnie we Wiśle?
Tak, tak, tak. Teraz to jest przy kompleksie tych Lidl, Rossmann, CCC, to jest ulica Przemysłowa 3, na pierwszym piętrze.
Mhm.
Tak.
No, bardzo ładnie wyremontowany nowy budynek, zdjęcia wam puszczę, jak to wygląda. No i przede wszystkim będę zachęcać ludzi, żeby tutaj nas odwiedzali. Możliwości noclegowe w Wiśle są wszelkie, kategorie cenowe również bardzo, bardzo różne.
Mhm.
Atrakcji wiele, więc dla każdego tu się miejsce znajdzie. Chodzi o te 3 dni, żeby zagospodarować te 3 dni, a tutaj naprawdę nie ma nudy. No.
Tak, to nie dość, że możemy pięknie skorzystać z urządzeń plazmatycznych, twoich masaży, także i może nawet kosmetyczki, jeżeli będą to panie.
Tak,
To jeszcze dodatkowo do tego możemy skorzystać z twojej na pewno też niemałej wiedzy na temat regionu, czyli Wisły, wybrać się na spacery.
tak, tak.
Podejrzewam, że śniegu u was jest trochę więcej niż u mnie pod Bydgoszczą, ale myślę, że ten śnieg nie będzie <laughs> też przeszkadzał, żeby takie spacery wykonać, wręcz przeciwnie, prawda?
Oczywiście, że tak. Jest co robić. No, a sam ośrodek nazywa się Od Nowa. Ale nie taka od nowa, tylko od nowa. Jakbyśmy zaczynali wszystko od nowa. No i można wpaść tu na kilka dni i naprawdę się odnowić.
Tak, czyli zaczynamy odnowę od nowa, tak? Na wiele różnych sposobów.
Dokładnie.
Poprzez plazmatyczność, po piękne zwiedzania i turystykę.
Doznania, tak, doznania przede wszystkim wszystkimi zmysłami. O to tu chodzi.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Żeby poczuć.
Tak, a powiedz mi w ogóle, jeżeli mogłabyś się podzielić z naszymi widzami, tak od siebie, co skłoniło cię, co było głównym takim elementem, impulsem do tego, żeby wkroczyć w świat technologii Keshe, stać się ambasadorką Luny? W bardzo dużym telegraficznym skrócie, jeżeli możesz.
Ja nawet nie umiem tego wytłumaczyć. Po prostu żądza duszy? Tak bym to nazwała.
Okej, myślę, że to tłumaczy wszystko.
<laughs> Ja nie umiem tego powiedzieć.
Myślę tak.
Poszłam za głosem serca, duszy, nie wiem jak to nazwać.
Tak, bardzo dobrze. No to fantastycznie. Więc znajdujesz się teraz w nowym lokalu, tak, do którego dopiero się wprowadzasz jutro, tak? Z tego co dobrze pamiętam.
Oficjalne otwarcie będzie w sobotę.
O, więc właśnie, a możemy coś na ten temat?
7 lutego.
Tak.
No na pewno jakieś zdjęcia puszczę. Jest tu gro osób zaproszonych. Robimy takie oficjalne otwarcie, ponieważ lokal jest nowy, budynek nowo oddany, więc będzie tu takich trochę atrakcji różnego rodzaju. Ja oczywiście ze swojej strony zaprezentuję gansy, już się właśnie robią, będą gotowe.
I zobaczymy. Każda z nas coś tam zaprezentuje ze swojej strony. No i zademonstrujemy też kapsuły. Przyniosę kaski. No i się dzieje. Zobaczymy.
A o której zaczynacie całą imprezę? Jak w ogóle można was znaleźć?
Impreza A tak.
Oczywiście, czekaj Iwonko, oczywiście numer i wszelkie kontaktowe rzeczy będziemy tutaj mieli pod tym filmikiem, moi drodzy, ale żeby to wybrzmiało do końca, to może Ilonka byś nam powiedziała, od której do której to planujesz i czy można się z tobą jeszcze jakoś umówić, czy te wszystkie spoty są już zajęte. Opowiedz nam troszeczkę, jak moglibyśmy zrozumieć te drzwi otwarte, czy to otwarcie gabinetu.
Zaczynamy w sobotę od godziny 10 do 14, no i osoby zaproszone, będzie poczęstunek, będzie czas na jakąś kawkę, herbatkę, no i na rozmowy czemu, po co, dlaczego i tak dalej. Bo wachlarz tutaj jest bardzo szeroki.
Mhm.
Ja odniosę się do właśnie tej strony od nowa, tylko pisane od nowa. Ja sprecyzuję dokładnie i tam można poczytać. Ja tam wpadłam w ostatniej chwili, więc o mnie jest tam najmniej. Niemniej jednak dopiero teraz zaczynam się uaktywniać.
Mhm. Czyli rozumiem, że jeszcze można śmiało dzwonić, umawiać się i wpadać. Jeszcze w sobotę jest jakaś przestrzeń do tego, żeby osoby, żeby...
Jak najbardziej, tak.
Mhm.
Ulica Przemysłowa 3, Wisła. Wisła Jawornik, o tak bliżej, no.
No i tak. No i pięknie, moi drodzy. Widzicie, tutaj mamy kolejną ambasadorkę Luny, która w bardzo ciekawy sposób będzie chciała oddać, przekazać, podzielić się wiedzą w Wiśle, tak? Tak to się mówi?
Tak, tak.
W miejscowości Wisła, o, omińmy to trochę. Myślę, że warto podjechać, szczególnie jeżeli jesteście, może jak jesteście z okolic. Akurat z tego co wiem, za dużo plazmatycznych urządzeń w regionie nie ma, więc jak najbardziej ciekawych zapraszam. Może najpierw do kontaktu z Iwonką. Numer będzie w opisie, żeby po prostu też nie zrobić zbyt dużego sztucznego tłoku. Umówić się, zobaczyć, popytać, no i przede wszystkim przetestować, prawda, Iwonko?
Tak, to jest najważniejsze i każdemu tego życzę.
Tak. A więc, moi drodzy, tyle drogą wstępu. Na pewno na przestrzeni tego roku jeszcze z Iwonką nieraz się zobaczymy i na pewno też gdzieś co jakiś czas będzie wpadać do nas tutaj na kanał Czas Spokoju. A tymczasem, moi kochani, dziękujemy Wam za uwagę i pozdrawiamy Was, prawda?
Tak, bardzo serdecznie. Słuchajcie, do źródła. Do źródła, moi drodzy. Nie szukajcie pomocy na zewnątrz, nie chodźcie po lekarzach, nie omijajcie apteki. Dążcie do tego, co najlepsze. Każdy ma kontakt z własną duszą i tego każdemu życzę, żeby tam dotarł jak najszybciej.
Tak. No i co? Tradycyjnie dziękujemy wszystkim za uwagę i do zobaczenia na przestrzeni.
Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia.